No, wakacyjna miłość się nie liczy, to już wiemy, tak?
Kochanie, nie słyszałeś tego. Wakacyjna miłość to coś pięknego. Spacerujesz sobie, Gryga, plażą. Słońce, zachód słońca. Piaszczysta ta plaża, piękna, szum morza. I nagle widzisz tego jednego. Wasze spojrzenia się krzyżują, Gryga. Potem spotykasz go w stołówce tej wakacyjnej albo w restauracji, w zależności gdzie jesteś. Pierwszy dotyk, muśnięcie, potem pierwszy pocałunek, a potem różne namiętności. Przeżyłaś taką wakacyjną miłość? Czy taka wakacyjna miłość, Gryga, istnieje? Nie jesteś romantyczną duszą?
Dupą?
Wiesz, ja się nie nastawiam na jakiś tam podryw, no ale jakby się coś trafiło.